Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania w kwestiach miłości, finansów, pracy i zdrowia. Dzisiejsza karta dnia jest to karta zmartwychwstania, karta odrodzenia. Uważam, że ktoś z przeszłości może w dzisiejszym dniu się odezwać, jakiś mężczyzna o ciemnych włosach. Jesteś w związku, bo jeżeli tak, to są takie momenty, gdzie czujesz się w życiu samotna, czujesz się opuszczona. Ta wasza relacja jakby stoi w miejscu. Ten mężczyzna myśli tylko i wyłącznie o sobie. To ty prowadzisz tą relację. To ty prowadzisz tym związkiem. Są takie dni, gdzie ty płaczesz do poduszki, bo czujesz się w życiu nieszczęśliwa. No to pytanie do ciebie, co cię uszczęśliwia? Bo mam takie wrażenie, że ty już nie masz takiego powera do działania. Ty czujesz się już tym wszystkim zmęczona. Podejrzewasz go o zdradę, albo że może pisać z innymi kobietami, bo mam takie wrażenie, że jest to mężczyzna, który podoba się innym kobietom. Ale on nie potrafi zawalczyć o ciebie. Ty zastanawiasz się nad tym, czy wyjść z tej relacji, czy wyjść z tego związku. Ale i tak go kochasz. Kochasz tego wariata. Jaki on był w życiu, nie był. Ty jesteś osobą, która powinna mieć w życiu ten uśmiech na twarzy.
A mocno obarczają cię jakieś problemy finansowe. Bardzo możliwe, że ostatnimi czasy straciłaś pracę, albo coś się dzieje kwestiami rodzinnymi, dlatego że ten okres pandemii, te lata 2020, 2023, no powiedzmy do czerwca tego roku, to był czas bardzo, ale to bardzo trudny. Pracowałaś nad tym, żeby w końcu los dał ci to szczęście. I uważam, że finansowo jak najbardziej się poukłada. Jest taka możliwość, że w przeciągu 2 tygodni znajdziesz pracę, która da ci takie dodatkowe zarobkowanie. Natomiast ty masz 1000 myśli naraz. W kwestiach zdrowotności proszę zwrócić uwagę na dolny odcinek kręgosłupa, oczy oraz układ pokarmowy. Drodzy słuchacze i drodzy Państwo, pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz, że powinniśmy się czuć zawsze szczęśliwi i robić to, co w życiu kochamy. I uważam, że ty odnajdziesz tą swoją drogę ku szczęściu. Natomiast ty powinieneś zawalczyć o samego siebie, o samą siebie. Ale mam takie wrażenie, że ty tego wsparcia wśród znajomych, przyjaciół nie do końca masz. Pamiętaj o tym, że twoim przyjacielem, takim najbliższym, zawsze będzie twoja mama. Ale są osoby, które już rodziców nie mają.
Pamiętajcie o tym, że zawsze trzeba uśmiechać się do tego życia. I uważam, że nadejdzie taki czas, w którym dostaniesz takiego kopa do działania. Dziękuję za wysłuchanie tej energetyki dnia. Pozdrawiam serdecznie. Tarocista, ezoteryk Daniel.